Okej, witajcie, jest dobrzyści, niedualni przyjaciele, wszystkie istoty we wszystkich wymiarach. To jest druga część <laughs> opowieści o tym, że nie jesteś twoim ciałem ani twoim umysłem. Zakładam, że słuchasz w wyciszeniu, z tego miejsca, gdzie jest spokojnie i bezpiecznie. I że znasz cały wstęp z pierwszej części. <laughs> Dlatego płynnie przechodzę do drugiej części opowieści, w której wyjaśniam, jak to możliwe, że nie jesteś tym ciałem i nie jesteś tym umysłem. W pierwszej części było o ciele. W drugiej części to samo o umyśle. To samo. Nie jesteś tym umysłem, ponieważ ty jesteś jeden, niezmienny i świadomy. Jesteś świadomy swoich myśli, swoich uczuć, swoich marzeń, fantazji, lęków, pragnień, przekonań. Ty jesteś tym, kto jest świadomy swoich myśli. Myśli nie są świadome. dwa plus dwa równa się cztery. Nie ma żadnej świadomości. Ty jesteś świadomy, myśli są nieświadome. Uczucia są nieświadome. Dopiero ty świadomie rozpoznajesz swoje uczucia. Doznania z ciała są nieświadome. Dopiero ty świadomie rozpoznajesz to, co jest.
Różne przekonania przybierają maskę świadomości. Tak jak już mówiłem wcześniej. W słowach to dobrze brzmi. Jestem świadomy, że powinienem więcej ćwiczyć. To przekonanie może być bardzo silnie utożsamiane z własną istotą. Ja to wiem, ja wiem, ja wiem. Ale to tylko słowa. Te słowa nie mają świadomości. Tylko słowa. Czasami bardzo piękne, czasami idiotyczne, ale tylko świadomość może rozpoznać ich jakość. I ty jesteś tą świadomością, a nie tymi przekonaniami. I wreszcie twoja niezmienność. Ja, gdy miałem pięć lat, ja, gdy miałem piętnaście lat, ja, gdy miałem dwadzieścia pięć lat, ja, gdy miałem pięćdziesiąt lat, to ciągle jestem ten sam ja. A pomysły na temat własnej tożsamości, gdy miałem pięć lat, piętnaście lat, dwadzieścia pięć lat czy pięćdziesiąt lat, miałem kompletnie inne. Myśli się zmieniają, przekonania się zmieniają. Fantazje na własny temat się zmieniają, fantazje na temat świata się zmieniają, poglądy się zmieniają, a ja się nie zmieniam. Ja jestem pojedynczy, myśli są różne. Ja jestem pojedynczy, uczucia są różne. Fantazje są przeróżne, a ja jestem obserwatorem fantazji, ja jestem rozpoznawaczem fantazji. Pojedynczym, niezmiennym i świadomym. Tak więc ciało odchodzi. Moje ciało Ciało siedmiolatka nie istnieje. Można powiedzieć, przekształciło się, można powiedzieć, zniknęło, można powiedzieć, umarło, ale wszystkie te atomy, komórki, układy, narządy, gdy miałem siedem lat, obecnie są nieobecne. Moje ciało zmienia się nieustannie, dlatego ten proces czasami umyka uwagi, ale zmienia się radykalnie. Ciało paromiesięcznego dziecka, paroletniego dziecka, nastolatka, młodzieńca nie istnieje. To ciało, które mam teraz, jest zupełnie innym ciałem. Mój umysł nadaje ciągłość temu procesowi. Mój umysł tworzy historię, w której zarówno ciało, jak i myśli, przekonania, poglądy składają się w pewną spójną historyjkę na temat Bartosza Wrony <laughs> albo Bartka, albo Barta, albo Bartosza M. Wrony, albo Bartosza Wrony Kamińskiego. Różne słowa, różne historie, różne historyjki, ale jedna istota. Jedna istota, która jest świadoma, pojedyncza i niezmienna. Ciało zmienne, myśli, uczucia, cały umysł zmienny. Historia bardzo zmienna. Osoba, osobowość zmienna.
Przemijająca, podatna na zranienie, krucha. Ciało przemijające, podatne na zranienie, słabe. A istota? Niezmienna, świadoma, niepodzielna, bezpieczna, niepodlegająca żadnym przemianom, obserwująca wszystkie procesy, nietknięta przez nie. Sprawdź wszystko to, co mówię. Jak to się ma do twojego doświadczenia? Jak to się ma do twojej świadomości ciebie? Czy jesteś świadoma tego, że jesteś świadoma? Czy jesteś świadoma tego, że jesteś jedna? Czy jesteś świadoma tego, że jesteś jednolita, prosta, niezłożona i że nic ci nie grozi? Niczego nie można do ciebie dodać, ale niczego też nie można cię pozbawić. Wszystkie te lata, które przeżyłeś, powodują, że twoje ciało jest inne, twoje myśli są inne, twoje uczucia są inne, twoje przekonania są inne, twoje fantazje są inne. Ale ty jesteś ciągle ten sam. Historyjka o tobie może się zmieniać. Musi się zmieniać.
Ale ty w swojej istocie jesteś niezmienny. Ciągle jesteś. Jak miałeś pięć lat, jesteś. Masz siedem lat, jesteś. Masz siedemdziesiąt lat, jesteś. To jest to jesteś, o którym najczęściej zapominamy zupełnie, o którym niemal nikt nam nie przypomina, nikt na nie nie wskazuje. Od małego jesteśmy programowani do odgrywania pewnej roli, do udziału w pewnej historyjce. I niemal nikt nam nie mówi, albo nikt nam nie mówi. <laughs> Aż do momentu, kiedy się nie pojawi nauczyciel. Nikt nam nie mówi, że nie jesteśmy tą historyjką. Nie jesteśmy tym ciałem, które przemija. Nie jesteśmy tymi myślami, które przemijają. Tylko jesteśmy czymś, co jest świadome tego przemijania i nieprzemijające. Namaste.